Od trzydziestu lat e, właściwie bez żadnego efektu e, apeluję o to, żeby w Radomiu powstał ogród botaniczny, botaniczny, zoologiczno-botaniczny. Głównie teraz już chciałem się skupić tylko i wyłącznie na botanicznym. No i trafia to jak grochem o przysłowiową ścianę, jak groch rzucany na przysłowiową ścianę. Natomiast udało nam się, czyli tu środowisku przyrodniczemu, w budżecie obywatelskim Mazowsza, zaadoptować wzorem najmniejszego i najstarszego ogrodu botanicznego w Europie, ogrodu w Mediolanie w Brerze, przy Uniwersytecie Brera. Eee, taki ogród, mini ogród botaniczny, muzealny ogród botaniczny i to jest namiastka ogrodu botanicznego w Radomiu. Czy on będzie? Tego nie wiem. Natomiast mi przynajmniej przyjemnie jest tutaj od czasu do czasu spacerować i oglądać. Oczywiście jest nawiązanie do Jacka Malczewskiego i do Chimery. W tymże takim symbolicznym pomniczku mamy, a mamy też i w środku miasta bogatkę, popatrzcie. Tam się schowała. No i poleciała. Bogatki żerują, wobec tego tu gdzieś mają. Jest jabłoń. A są też azalie. Niedługo już będą kwitnąć. Tutaj będą kwiaty tulipanowca. On co roku bardzo pięknie kwiat, kwitnie. No i jeszcze ten uroczy zakątek. Zachęcam do e, zwiedzania. Jeśli będziecie w Radomiu, to wpadnijcie tutaj, zobaczcie tą namiastkę ogrodu, który ma niespełna pięćset metrów kwadratowych, czyli naprawdę mało i to jest najmniejszy ogród botaniczny w Polsce.